Odcinku Prawdy czy Wyzwania. Jest dzisiaj ze mną moja koleżanka.
Cześć!
Dobra, dzisiaj nagramy Prawdę czy Wyzwanie. Dobra, ja zacznę. Ja biorę wyzwanie. Pocałuj w rękę wszystkich uczestników gry. <laughs> Dobra, dawaj rękę. <laughs> Dobra, teraz ty. Wybieraj. Prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Dobra. Wyzwanie. Wyzwanie wymyśla grupa. Wyzwanie jest takie, żebyś wzięła jeszcze raz wyzwanie.
Dobra. <laughs>
<laughs> Bo nie wiem, co powiedzieć. Udawaj kota. Nie. <laughs> Dobra, teraz ja. Wyzwanie.
Za każdym razem, gdy pomijasz reklamę, ktoś zabiera zabawkę małemu kotkowi.
Ups.
Reklama.
A gdy oglądasz ją do końca, masz szansę dowiedzieć.
Tak, dobra, już koniec. Reklama się wzięła. Wyzwanie wymyśla grupa. Wezmę jeszcze raz. Zjedz łyżkę cukru. Dobra.
O kurczę.
Idziemy do kuchni.
Ale masz wyzwanie. Ja bym się nie odważyła.
Idziemy.
Serio.
Idziemy do kuchni zjeść łyżkę cukru. I zjem.
Ale ja nie jem oczywiście.
Ja zjem. No to jest wyzwanie, trzeba.
No.
Tyle może być?
Tak.
Dobra. Dobra. Słodkie.
Przecież to cukier.
Słodki. Bardzo słodki. Dobra. Prawda czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Klęcz przez minutę. No o tak.
Co?
Przez minutę.
A, ja myślałam, że chodzi o...
Dobra. Wracamy do was za chwilę. Ja ustawię stoper i wracamy za chwilę, okej? No to za chwilę wracamy. Dobra, już jesteśmy po cięciu. Moja koleżanka już to zrobiła, prawda?
Tak.
Więc teraz będę ja. No weź. Ubierz ubrania na lewą stronę. Dobra, ja się ubiorę, a wy za chwilę poczekajcie.